Wieczorem, kiedy byłam w celi, ujrzałam Pana Jezusa ubranego w białą szatę. Jedną rękę miał wzniesioną do błogosławieństwa, a drugą dotykał szaty na piersiach. Spod uchylonej szaty wychodziły dwa wielkie promienie, jeden czerwony, a drugi blady. W milczeniu wpatrywałam się w Pana. Dusza moja była przejęta bojaźnią, ale i wielką radością. Po chwili powiedział mi Jezus: wymaluj obraz według wzoru, który widzisz, z podpisem Jezu, ufam Tobie. Pragnę, aby ten obraz czczono najpierw w waszej kaplicy, a potem na całym świecie. Obiecuję, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie. Obiecuję już tu na ziemi zwycięstwo nad nieprzyjaciółmi, szczególniej w godzinę śmierci. Ja, Pan, bronić jej będę jako chwały swojej. Wymownym znakiem tajemnicy tej nowej uroczystości było obchodzenie, odchodzenie do domu Ojca Sługi Bożego Jana Pawła drugiego, jak wiemy i pamiętamy, w Wigilię uroczystości Bożego Miłosierdzia. Nadal jesteśmy świadkami uzdrowień fizycznych, które, które wskazują na uzdrawiające źródło Bożego Miłosierdzia. Zapisano już całe książki z cudami dokonanymi za wstawiennictwem świętego Jana Pawła drugiego. Oto jeden z nich, który był wykorzystany w procesie beatyfikacyjnym. Jest nim uzdrowienie francuskiej zakonnicy Marie Simone Pierre z zaawansowanej choroby Parkinsona. Choroba rozwijała się początkowo łagodnie, ale po trzech latach nasiliła się, objawiając się wzmożonym drżeniem rąk, sztywnieniem mięśni, bólach i bezsenności. Od drugiego kwietnia dwa tysiące piątego Gdy zmarł wieczorem Jan Paweł drugi, postępy choroby były coraz gwałtowniejsze. Zakonnica nie mogła już pisać lewą ręką, coraz słabiej widziała i czuła się coraz gorzej. Wiadomość o śmierci Ojca Świętego przyjęła jako stratę przyjaciela, który mnie rozumiał i dodawał mi sił, abym dalej żyła. Po ogłoszeniu wszczęcia procesu beatyfikacyjnego Jana Pawła drugiego siostra wraz ze swoim zgromadzeniem modliła się o zdrowie. drugiego czerwca, dwa miesiące po śmierci papieża, poprosiła matkę przełożoną o zwolnienie z obowiązków, gdyż nie była już w stanie nic robić. Ta powiedziała, aby się nie poddawała. Jan Paweł drugi nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Poprosiła też siostrę, aby napisała imię zmarłego papieża, a gdy chora to uczyniła, okazało się, że tekst jest zupełnie nieczytelny. Po modlitwach wieczornych siostra wróciła do swego pokoju i mniej więcej około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, a więc w czasie, gdy dwa miesiące wcześniej umierał Ojciec Święty, poczuła pragnienie ponownego sięgnięcia po pióro. Ku swemu wielkiemu zaskoczeniu napisane przez nią litery były bardzo czytelne. Wkrótce potem ustąpiły bóle i drżenie kończyn, mogła też normalnie zasnąć. Gdy wczesnym rankiem przed rozpoczęciem dnia znalazła się w kaplicy klasztornej przed Najświętszym Sakramentem, ogarnął ją dziwny spokój. Odmawiała tajemnicę światła różańca ustanowione przez Jana Pawła drugiego. Trzeciego czerwca, w święto Najświętszego Serca Pana Jezusa, uświadomiła sobie, że została uzdrowiona. Potwierdziły to późniejsze badania neurologiczne.
Twej litości na męki zdrowie bez
Bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.